Słuchajcie, to jest taka metoda, ja ją znowu muszę opatentować. Jak moje dzieci były małe, to ciągle miałam wrażenie, że jestem tym złym policjantem w domu, nie? Że narzucam jakieś tam zasady, później chcę konsekwentnie przez nie przejść, żeby dziecko odrobiło lekcję, żeby zautomatyzować jakieś tam rzeczy. No ale nie chciałam, że to ciągle ta mama, mama, mama. I wymyśliłam, że ja mam taką specjalną książkę. I tak dzieciom mówiłam. One na przykład się kłóciły czy coś. Ja nie chciałam wchodzić jako ja, mama Justyna. Poczekajcie, poczekajcie, przyniosę swoją książkę. Przynosiłam, ona jest bardzo gruba. Bardzo mądra książka. W tej książce jest wszystko. Poczekajcie. Dzieci się kłócą, dzieci się kłócą, kłócą. Wiadomo, że one nie czytały, nie? Bo to wiek przedszkolny. Kłócą się, dzieci się... O, jest. Jeśli dzieci się kłócą, powinny ze sobą porozmawiać, nie powinny się bić. No tak ta książka napisała. I to była taka sytuacja, że jak pojawiało się jakieś zachowanie trudne i ja chciałam do niego złapać, to ja się odnosiłam nie do swoich, bo ja wiem, co trzeba zrobić, tylko książka. Nieraz tak straszą, ale pani Justynka mówiła, że trzeba ćwiczyć w domu, tak? Ale to pani Justynka powiedziała, zganiają na mnie rodzice bezczelnie, a ja to robiłam na książce. Słuchajcie, jechałam na tym 2 lata. 2 lata po prostu miałam poczucie, że wszystko, no pójdę do piekła. Znaczy, powiem Wam tak, z tym piekłem, to jest tak, że po tym ostatnim lecie ja postanowiłam, że ja poprawię swoje zachowanie, że ja muszę być dużo bardziej grzeczniejsza, bo ja źle upały znoszę, nie? <laughs> Więc tą książkę muszę zniwelować, ale ja Wam podpowiem, że to jest metoda, która świetnie działa. Ta metoda działała do momentu, kiedy któregoś razu mąż coś tam się mnie nie posłuchał. A ja mówię, poczekaj, zobaczymy, co moja mądra książka powie. Mąż, żona, mąż. Mąż powinien zawsze słuchać żony. No i wtedy mój mąż parsknął śmiechem i widziałam reakcję dzieci, że zobaczyły, chyba mama nas wkręcała. <laughs> Ale przez 2 lata działało. Książka, mądra książka, gruba książka, tylko to musicie mówić, wiecie, poker face, nie? Znaleźć przyczynę, w głowie sobie znaleźć odpowiedź, jaka jest dla Was dobra w danej sytuacji, rzetelne informacje i jeszcze dziecku pokazać, ale tak jest tutaj napisane przecież. Ci, którzy nie chcą iść do piekła, niech tego nie robią. Jak lubicie gorąco, to ja bym skorzystała. <laughs> Nie ma sprawy.